Dzień dobry, rozpoczynamy misję Igrzyska Europejskie przy okazji Mistrzostwa Europy, także ja właśnie dotarłem do Krynicy Zdroju. Znajdujemy się tutaj przy domu zdrojowym, bo tutaj też mamy nocleg. Odebrałem sobie akredytację, idę właśnie zobaczyć, co tam mamy w pokoju, ale jeszcze możecie mi napisać w komentarzu, czy ładnie zaparkowałem. No ja jestem z siebie nawet całkiem zadowolony, muszę przyznać. Czekam na opinię. Content z Pucharu Tarnowa oczywiście będzie, ja sobie go gdzieś tam spokojnie składam w tak zwanym międzyczasie, ale ponieważ mamy tą największą imprezę tego sezonu, jest to fajna okazja, żeby Wam dostarczyć troszkę takiego insiderskiego materiału na szybko i dlatego teraz zrobimy sobie wielki unboxing takiej wyprawki, którą dostaje każdy zawodnik, każdy reprezentant naszego kraju, w tym ja. Tam jest torba Maćka, jestem z Maćkiem w pokoju, ale akurat pojechał na rower. No i dobra, słuchajcie, zobaczymy, co jest w środku. Jak widzicie, jedną koszulkę sobie rozpakowałem, ubrałem, ale reszty jeszcze nie tykałem, także sam do końca nie wiem. Sama torba jest naprawdę ogromna. Wszystko jest cztery F A, także jedziemy sobie z tematem. Podkoszulek raz. Podkoszulek dwa. To jest taka cienka sportowa koszulka. Podkoszulek trzy. Podkoszulek cztery. Skarpetki. To są spodnie dresowe, jeśli dobrze widzę. To jest też jakiś dresik. To też jest jakiś dresik. Chyba, nie wiem, co to jest. Teraz to nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale są to jakieś spodnie, bo widzę metkę. Tutaj mamy jakąś kurtkę albo bluzę, taką kurteczkę chyba. Kurtka techniczna jest napisane. Następnie bluza czerwona. Następnie kolejna bluza, tylko jakaś tam troszkę innego typu. Ale taka naprawdę ładna, widzicie, jak flaga. Następnie czapeczka. Następnie cały taki dość spory, powiem szczerze, plecak. Klapki cztery F A. Skarpetki tym razem białe. Skarpetki drugie tym razem białe. Cały zestaw tutaj widzicie takich przypinek, yy, którymi chyba można się tradycyjnie wymieniać z reprezentantami innego kraju. Przynajmniej tak było na, yy, na Akademickich Mistrzostwach Świata też mieliśmy takie przypinki i wiele innych reprezentacji też miało. I można się było wymieniać, dlatego jest ich tak dużo, przynajmniej tak, tak było wtedy. Tu mamy koszulkę polo.
Koszulka polo z tym, że biała. Podkoszulek już chyba szósty, bo tam były cztery i piąty na mnie. Tu jest taki identyfikator do torby chyba na lotnisko, z taką przypinką ładną. No i słuchajcie, na sam koniec jeszcze buty. Normalnie najprawdziwsze w świecie takie sportowe buty. Także no powiem, że pojechane naprawdę grubo i z rozmachem. Eee, więc było warto startować, było warto się starać, żeby się tu załapać, ale żeby jakby <laughs> też nie było za dobrze, to słuchajcie, ja tyle ciuchów nie widziałem nigdy w życiu, naprawdę. Zawsze był z tym problem, zawsze niestety właśnie z ciuchami cywilnymi był problem, że nawet jak był wyjazd kadrowy, no to generalnie ciuchy startowe jeszcze tam się udało zdobyć, ale niestety na wspólne posiłki gdzieś tam poza trasą, no to każdy był wyubierany w co kto miał, a tutaj naprawdę no tym razem solidnie, solidnie, także delikatny plusik na start, że przynajmniej, przynajmniej kadra Polski na tych igrzyskach będzie jakoś sensownie ubrana, to im trzeba przyznać, za to okejka. Zobaczymy, jak będzie dalej. A ja na koniec dodam, że nasz wyścig niezmiennie jest zaplanowany na niedzielę, mimo tutaj delikatnych przebojów pogodowych. piętnasta trzydzieści i jutro prawdopodobnie po raz pierwszy będziemy mogli wjechać na trasę, a przynajmniej tak powinno być. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego przesunięcia, także oczywiście będę relacjonował, co tam na trasie się dzieje i czy jest fajna. Mam nadzieję, że jest fajna. No, na zdjęciach, na filmikach wyglądała fajnie.